Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. Zagadnęli go w ten sposób: Nauczycielu, Mojżesz tak nam przypisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swojemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Proboszczu, drodzy ministranci, organista, moja kochana mama z rodziną, którzy tutaj są, umiłowani dzieci Boże. Dzisiaj Pan Jezus jest postawiony przez ludzi w takiej bezwyjściowej sytuacji. Wyobraźcie sobie, kochani, teraz w ten sposób, że to do nas ktoś przychodzi i zaczyna nas coś pytać. I to nie dlatego, żeby się dowiedzieć, nie dlatego, żeby uzyskać prawidłową odpowiedź, taką szczerą, czystą informację, ale tylko dlatego, żeby nas na przykład wrobić w coś. Można kilka przykładów podać, na przykład w wychowaniu dzieci. Czasem rodzice stosują taki sposób, tato czy mama. Jest jakaś sytuacja i zapytują dziecka, a jak byś ty to zrobił? Jak byś to uczynił? Ja tak powiem, nie będę wymyślał różnych przykładów, powiem z domu, akurat korzystając, że mama jest z nami. Jak chodziłem do szkoły, wiadomo jak to chłopak najczęściej, bo dziewczyny bardziej są tacy kulturalni, sobie tam poukładają wszystko, chłopaki to przyszli, książkę rzucili, buty gdzieś tam, kurtka, no i rano trzeba się zbierać do szkoły. Jest WF, fizkultura tak zwana, trzeba znaleźć te trampki, wszystkie te buty, odzież. No i ja pytam, mamo, czy nie widziałaś mojego obuwia na sportowe? No i mama tak patrzy na mnie i mówi, no co robimy? Szukamy? Ja mówię, nie, no może ty widziałaś. Mama mnie bierze za rękę, prowadzi na werandę, jest nasz ogród na podwórku. No i patrzę rano, a babcia moja już, bo to na wiosce mieszkamy, już z chlewu od krów, od świń wynosi gnój na ogród. I mamo, widzisz, babcia chodzi, mówi, gnój nosi w twoich obuwiach. I ja zrozumiałem, że trzeba samemu poszukać. Po prostu stawia się nieraz dziecko w tej sytuacji, żeby go tak, w cudzysłowie powiedzieć, wrobić go, żeby zaczął myśleć. Przychodzą ludzie do Pana Jezusa i mówią, proszę bardzo, jest taka sytuacja. Po pierwsze, trzeba, kochani, powiedzieć, że w Pismie Świętym, którym Pismo Święte, książka to nie jest jakaś historyczna czy naukowa, to nie jest podręcznik.
To jest wiadomo, że z jednej strony powiemy, jest to słowo Boga do człowieka, miłosny list do każdego z nas, a z drugiej strony w tej książce jest wszystko. To naprawdę można znaleźć odpowiedź na wszystkie pytania, które człowiek ma. I w Piśmie Świętym nie ma tylko historii takie, które były rzeczywiście, ale też Pan Jezus wymyślał różne historie sam, na przykład człowiek, którym się zajmuje Samarytanin, człowiek, któryś tam jakiś pan schodził z Jerozolimy do Jerichonu. Mogła to być prawda, mogło to być wymyślone. Przypowieść o 10 pannach, 5 miały oliwy, 5 nie miały. Było takie stosowane taki, powiedzmy, zwyczaj na weselach, ale nie musiało być 5 i 5. Mogło być 20, mogło być 15, mogło być 8 czy 7. Czyli niektóre rzeczy Pan Jezus też tak mówi, wymyślając, żeby ludziom dać do zrozumienia. I w ten sam sposób przychodzą saduceusze, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie. I mówią do Pana Jezusa, a jak będzie taka sytuacja? I co ciekawe, kochani, my bardzo często staramy się zrozumieć to, jak zrobić. Szukamy sposobu, co uczynić w tej sytuacji, którą dzisiaj Pan Jezus ma przedstawione. Ale to jest bardzo symboliczne, dlatego że po pierwsze 7 braci, cyfra 7 jest w Izraelu, w żydowskiej kulturze to jest tak jak u nas mówią, strzał w dziesiątkę, czyli to jest całość. Mamy w tygodniu 7 dni. Pan Bóg stworzył tydzień w 7 dniach. To jest doskonałość, to jest pełnia. I mówię Panu Jezusowi, że ta pełnia nie wyszła, nie wypełniło się. Co zrobić? I Pan Jezus bardzo prostą odpowiedź im mówi, że Pan Bóg wymyślił małżeństwo, rodzinę dlatego, żeby przedłużyć ludzkie życie na ziemi. Ale w niebie nie ma takiej potrzeby, dlatego że człowiek jest nieśmiertelny. My się rodzimy, ale potem już nie giniemy. Nie ma tak, że my w pewnym momencie tracimy się i nie ma nas. Umieramy, nasze ciało idzie do ziemi, będzie wskrzeszone, ale my żyjemy dalej. Dusza nie umiera, jest wieczność. I dlatego w żaden sposób nie mogą chwycić Pana Jezusa tutaj. Kochani w Chrystusie, ja bym dzisiaj się zatrzymał na tej jednej myśli. Oni przyszli do Pana Jezusa i chcieli się zapytać, co to znaczy odpowiedzialność.
Było takie prawo, prawo lewiratu tak zwane, że trzeba było, jeżeli starszy brat umiera i zostaje wdowa, trzeba, żeby ktoś z nią żył, żeby ona nie była sama i wtedy, żeby też była pełna rodzina, żeby było potomstwo. Czy ktoś kochał tą kobietę, czy podobała się, czy nie podobała się, było prawo, musisz. Musisz tak zrobić, tak jest postanowione. I tutaj jest ważna rzecz. Pan Jezus też powie w Ewangelii na innym miejscu, że prawo zabija, a łaska uświęca. Dlaczego? Na przykład dużo z nas jest kierowcami, prowadzi samochód. I te wszystkie znaki, które mamy na drodze, oni nas oskarżają. Na przykład, czy jest policja, czy nie ma. Jeżeli jadę szybciej, aniżeli można, to to prawo mnie osądza. Jestem przestępcą. Nie musi mnie policja złapać. Jestem przestępcą, kiedy to przekraczam. Nie musi mnie ktoś złapać, jeżeli kradnę. Jestem bandytą, jeżeli nawet nie jestem złapany. Prawo mnie osądza. Ale prawo Boże też usprawiedliwia. I tu jest pytanie do każdego z nas, do mnie i do was. W jaki sposób my przestrzegamy prawo Boże, żeby być aż na tyle upartym, jak na przykład tych siedmiu braci, że oni, nie zważając na to, czy im się to podoba, czy nie, oni robili tak, jak prawo im kazało. Ile razy na przykład, kochani, zdarza nam się, nie wiem, to już bez osądzenia, żebyście dobrze zrozumieli, ile razy nam się zdarza opuścić mszę świętą w niedzielę. Jest prawo, pamiętaj, dzień święty święcić. Żadne inne przykazanie nie ma słowa pamiętaj. Inne w ogóle nie wchodzi w rachubę. Pamiętaj dzień święty święcić. Pan Bóg wiedział, że będziesz o wszystkim pamiętał, ale o Dniu Pańskim możesz zapomnieć. Ile razy nam się zdarzyło nie pomodlić się? Ile razy nam się zdarzyło, że komuś coś obiecamy i zapominamy? Ile razy się zdarza tak, że my nie jesteśmy odpowiedzialni. I dzisiaj ta Ewangelia uczy nas odpowiedzialności. Prawo Boże jest nade wszystko. Taki jeden człowiek opowiadał mi w Ukrainie, w jednej parafii, jako świadectwo wiary. On jedyny został z całej rodziny I tylko dlatego dalej wierzy w Pana Boga, że nie zachwiała się jego wiara, już jest starszym człowiekiem, daleko posunięty w latach. Ale opowiedział taką historię, że miał żonę, dużo dzieci, piękną całą rodzinę, kuzynów i tak dalej. I cała ich rodzina była wywieziona na Syberię do jednego. A przyczyna była taka, że ksiądz, kiedy szedł po mieście, on zawsze był nauczony, ten pan, jeszcze jako młody człowiek, jeszcze z domu, że jak idzie kapłan, to on idzie do chorego z Najświętszym Sakramentem, trzeba się przeżegnać, uklęknąć i oddać cześć Panu Jezusowi. Ktoś to zauważył, że on tak zrobił, donieśli władzom radzieckim. Na drugi dzień cała rodzina była wywieziona na Syberię. Przeszło kilka lat od ciężkich prac, od tych różnych tortur. Wszyscy poumierali, on jeden został. I on mówi, co ciekawe, że jak wrócił z powrotem, jeszcze ten kapłan żył już jako staruszek, i on mówi, ja pamiętam, jak jednego dnia widziałem cię, ale potem już zniknąłeś i wiedziałem, że ciebie wywieziono. Ale mówię, zawsze się dziwiłem twojej wierze jako kapłan, bo wtedy, jak uklęknąłeś, widząc mnie idącego przez wioskę, to ja już wracałem od chorego bez Najświętszego Sakramentu. I ty uklęknąłeś na kolana. I za to został wywieziony. Ale to było takie naturalne jego prawo duszy. On nawet się nie pytał, czy ma ksiądz Najświętszy Sakrament, czy nie ma. To było w zwyczaju takim moralnym, duchownym. I za to bardzo dużo zapłacił. I dzisiaj Pan Jezus nas uczy jednej rzeczy. Nie tylko prawa, ale odpowiedzialności za to, co robimy. Odpowiedzialność za to, w czym jesteśmy przekonani. Odpowiedzialność to jest wolność tak naprawdę. Nieraz człowiek myśli, nieraz my myślimy, że to jest uciążliwe, że ja muszę coś zrobić. A to nie jest uciążliwe. To nie znaczy, że wy musicie przyjść do kościoła dzisiaj. To nie jest przymus. To jest możliwość, dlatego że dużo ludzi jest takich, którzy by chcieli przyjść, a nie mogą, bo są starsi, chorzy, nie mają możliwości. Kościół jest daleko. Ja spotykam u nas takich ludzi, którzy raz do roku albo dwa razy do roku są na mszy świętej. Daleko jest kościół, ja nieraz jadę ze mszą świętą do chorych. Jedna pani mi mówi, że ona już tam od 3 lat nie była w kościele. Ktoś tam się dowiedział, że jest kościół, że jest ksiądz. Dzieci tam zapytali się kogoś tam, sąsiadów, sąsiady zapytali się tam jeszcze kogoś. Szukali księdza chyba przez miesiąc, bo nie wiedzieli, gdzie jest. I dopiero poprosili, żeby przyjechał do domu. I Ta kobieta mówi, proszę księdza, ja w ogóle nie myślałam, że ja jeszcze do śmierci mogę przyjąć Najświętszy Sakrament. Jest dużo ludzi, którzy by chcieli być w Kościele, a my mamy taką możliwość. Dużo ludzi by chciało wierzyć w Pana Boga i to tak realnie, z przekonaniem, ale nie rozumieją Pana Boga. I to jest wiara, to jest dar od Pana Boga. I teraz nasza odpowiedzialność to jest wolność. Na przykład idziemy gdzieś tam, nie wiem, ja to często nie chodzę do żadnych restauracji, nie mam takiej możliwości, ale zdarza się, czy tam raz w roku, czy ktoś mnie zaprosi, jakiś znajomy i na przykład kiedy my się modlimy przed jedzeniem, ludzie się dziwią. Ja na przykład byłem gdzieś tam pod Warszawą ostatnio i poprzednim razem, jak byłem w Polsce, no i ktoś mnie tam zaprosił na jakąś herbatę, bo żeśmy mieli tam jechać dalej szybko, nie ma czasu, no to przynajmniej jakieś ciasto. No i normalnie mówię, to się pomodlimy. No i patrzę, ludzie tak zdziwieni. Ktoś tam czytał gazetę, bo czekał na jedzenie, zdjął okulary, tak zagląda. I ja podchodzę i mówię, pan jest zdziwiony? On mówi, no trochę. Ja mówię, a jest pan ochrzczony? Tak, mówię, ochrzczony jestem, bierzmowany, ślub kościelny mam, ministrantem byłem. Ja mówię, to teraz to ja się dziwię. Jakby pan nie był ochrzczony, jakby pan był niedowiarkiem jakimś, to ja rozumiem, ale że pan chodzi do kościoła i się dziwi, tym bardziej, że ksiądz. Tak? Ksiądz przyszedł do restauracji i bardzo ludzie są zdziwieni, że ksiądz się przeżegnał. Ciekawe, co nas dziwi. Jak coś ksiądz zrobi złego, ludzie się dziwią. Jak zrobi coś dobrego, ludzie się dziwią, tak? Ktoś mi podszedł w metro, czyli taki ten pociąg pod ziemią w Kijowie i mówi, o dziękuję księdzu, że ksiądz z różańcem chodzi. A ja mówię, to jest normalne. Ja mówię, to pani mi dziękuję, ale ja mówię, mam pretensje do pani, a gdzie pani ma różaniec? A ja tu mam w domu. Ja mówię, no to pani mnie chwali, ale ja panią zganię, tak? Bo czemu pani nie ma różańca? Tak? I to jest bardzo takie dziwne, o, bo ksiądz się modli, to jakiś cudowny ksiądz na przykład, nie? Kochani, o co tu chodzi? Chodzi o to, żebyśmy stali przed lustrem takiej prawdy i popatrzyli się, czy ja w ogóle jestem odpowiedzialny za swoje prawo, za prawo Kościoła, za prawo małżeńskie, za prawo rodzinne, za prawo na przykład w swojej krainie też. I to jest bardzo ważne. I dzisiaj niech ta Ewangelia pomoże nam zrozumieć, na ile prawo Boże zwalnia człowieka. Ono daje nam tą taką chlubę. Ja się chlubię, że ja jestem katolikiem, chrześcijaninem, a nie, że ja mam się bać.
To nie jest tak, że ja się muszę chować z tym, że ja jestem wierzącym. Powiem wam taki przykład o sobie, może trochę żartobliwy, ale często to powtarzam. Jak mówię ludziom, że ja się kiedyś tam wyrzekłem, że jestem Paulinem, zakonnikiem. Ludzie się dziwią, jak to. A to była taka sytuacja, że gdzieś tam się zagapiłem i policja mnie złapała, że wjechałem pod znak. No i tak wychodzę z samochodu, mówię, szczęść Boże, czy możemy się dogadać? O, to ksiądz, a co to za taki zakonnik? Ja mówię, Dominikanie. On mówi, tak, no to dobrze. I potem drzwi były otwarte, a ktoś tam jeszcze był w samochodzie i mówi do mnie, Laurencjusz, coś ty zrobił? Mówi, jaki ty Dominikanin? Ja mówię, słuchaj, no wstyd mi było przyznać się, że ja z Jasnej Góry. Ale za chwilę jedziemy gdzieś do kościoła, odprawiam mszę świętą, mówię, o, tak, taki fajny ksiądz. Ja mówię, tak, tak, z Jasnej Góry, Paulin. I już się nie wyrzekłem zakonu. Tak? Czy ja się wyrzekam swojego Boga, czy ja się chlubię swoim Bogiem? I dzisiaj ta Ewangelia niech nam, kochani, pomoże, abyśmy się nie bali być ludźmi wierzącymi, abyśmy się nie bali bronić prawa Bożego. Byśmy zawsze stawali na wysokości naszego zadania i prosili Pana Boga o taką wierność. Wierność, która daje świadomość, która daje wolność i która zawsze tak przejrzyście prowadzi nas w życiu, bez jakiegoś kamuflaża, bez jakiejś maski, prosto na szczerość. Niech dobry Bóg tą drogą zbawienia nas kiedyś doprowadzi do szczęśliwej wieczności. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.